Przygotowałem dla Was zestawienie najlepszych peryferiów na prezent dla osoby, która ma komputer stacjonarny albo laptopa. Będą myszki, klawiatury i monitory, a właściwie jeden, który moim zdaniem ma najwięcej sensu w swoim przedziale cenowym. Zapraszam. Klawiatura M S I Vigor G K sześćdziesiąt została wykonana w oparciu o przełączniki Cherry M X Red, które są bardzo dobre dla graczy. Jeżeli chodzi o keycapy, to te wykonano z A B S-u, jednak są to też keycapy z technologią Double Injection, więc legenda łatwo się nie zetrze. Jeżeli chodzi o kwestię podświetlenia, to to może być sterowane zarówno z aplikacji, jak i samej klawiatury, ale występuje tylko w jednym kolorze, czerwonym. M S I dodatkowo dodaje jeszcze cztery keycapy na wsad w kolorze srebra, aby oddzielić je widocznie od reszty klawiatury. W zestawie otrzymacie także specjalne narzędzie do ściągania keycapów. M S I Clutch G M pięćdziesiąt to myszka dla praworęcznych wyposażona w sensor PixArt P M W trzy tysiące trzysta trzydzieści, operujący z maksymalnym D P I na poziomie siedmiu tysięcy dwustu. Waga myszki to osiemdziesiąt siedem gramów i jak widzicie posiada ona też podświetlenie R G B. Za główne przełączniki odpowiada w niej Omron, który mówi o tym, iż wytrzymają dwadzieścia milionów kliknięć, więc szybko jej nie pokonacie. Boki myszki posiadają ciekawą fakturę, która ma poprawić grip, jednak jest to plastik, a nie guma. Podoba mi się to, że podkładki do przesuwania, czyli teflony, są dość spore w tej myszce, więc nie powinny robić problemów. Klawiatura S P C Gear G K pięćset trzydzieści Tournament jest najlepszym mechanikiem na rynku do dwustu złotych, głównie ze względu na fakt, że jej nowe przełączniki Kailh są już bardzo bliskie pierwowzorom od Cherry, znacznie droższym pierwowzorom. Jeżeli chodzi o kwestię podświetlenia, to mamy tutaj pełne programowalne, adresowalne R G B, więc każdy z przełączników możecie sobie pokolorować tak, jak wam się podoba. Nakładki wykonane są z A B S, natomiast w technologii Double Injection, więc legenda nie zetrze się, nawet jeżeli sam wierzch przełączników po czasie użytkowania trochę się przebłyszczy, co zdarza się po prostu przy tego typu plastiku. Jeżeli chodzi o kwestię makr, to możecie oczywiście sobie zaprogramować za pomocą aplikacji, tej samej zresztą, którą ustalicie kolor podświetlenia, jak i efekty. Do wyboru macie przełączniki Kailh Blue, Red oraz Brown, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Dream Machnies D M jeden Pro S Matte to moim zdaniem najlepsza myszka do dwustu złotych, głównie ze względu na jej sensor. PixArt trzy trzy sześć zero posiada D P I na poziomie dwunastu tysięcy oraz maksymalną szybkość siedmiu metrów na sekundę. To w połączeniu z L O D na poziomie około jeden przecinek osiem milimetra Daje świetną myszkę dla graczy, szczególnie F P S-ów. Jeżeli chodzi o kwestię podświetlenia, to to połączone jest niestety z wartością D P I, więc nie możecie go sobie dowolnie zaprogramować. Ważne jest w tej myszce to, że posiada ona matową, gumowaną powłokę na jej grzbiecie, co znacznie poprawia uchwyt tej myszki podczas rozgrywki. Waga D M jeden Pro S Matte to tylko osiemdziesiąt pięć gramów. A za główne przełączniki odpowiada Omron, który wycenia je na dwadzieścia milionów kliknięć. A O C C dwadzieścia cztery G jeden to zakrzywiony monitor dla graczy o odświeżaniu na poziomie stu czterdziestu czterech herców. Do tego mamy matrycę V A Full H D o przekątnej dwudziestu czterech cali i jasność na poziomie dwustu pięćdziesięciu nitów. To połączone z kontrastem jeden do trzech tysięcy daje nam naprawdę dobry monitor z wysoką jakością obrazu, co myślę, że jest ważne, jeżeli wybiera się prezent dla dziecka. Oprócz tego mamy wsparcie dla technologii FreeSync, czyli adaptywnej synchronizacji od A M D, ale ostatnio też i Nvidia, jako że ta w swych ostatnich sterownikach pozwoliła na używanie adaptywnej synchronizacji od A M D na swoich kartach graficznych. Jeżeli chodzi o minusy tej konstrukcji, to są to przede wszystkim naleciałości matrycy V A, czyli powidoki. Te przy A O C C dwadzieścia cztery G jeden redukowane są przez technologię stroboskopową, która nieco obniża jasność, natomiast pozwala na ograniczenie tego efektu. Nie jest to idealne rozwiązanie, ale przy zakrzywionym monitorze tysiąc pięćset R za osiemset pięćdziesiąt złotych uważam, że jest to zupełnie akceptowalne.
Niezależnie od tego, czy potrzebowaliście kupić sobie klawiaturę z R G B, czy myszkę, która będzie dobra i tania, to tutaj znaleźliście odpowiedzi na swoje pytania. Jeżeli natomiast potrzebujecie czegoś bardziej, powiedzmy, że prestiżowego, to zapraszam Was do rankingów, które są w opisie tego materiału, w których opisałem też nieco bogatsze części peryferia komputerowe, które mogą okazać się dla Was strzałem w dziesiątkę. To tyle, do zobaczenia.